Cześć! Znajduję się pod halą Expo w Krakowie, gdzie odbywają się 16. targi e-handlu. 130 wystawców, 4000 odwiedzających i 35 prelegentów. To robi wrażenie. W tym roku targi są dla nas wyjątkowe, z tego względu, że oficjalnie zaprezentujemy naszą nową identyfikację wizualną. Ale dosyć tego gadania, zapraszam Was do środka i zobaczymy, jak jest. W tym roku na naszym stoisku są także nasi resellerzy, nasi partnerzy biznesowi. Zapytamy ich, jak współpraca z Shoperem wpłynęła na rozwój ich firmy.
Takie mamy rozwiązanie, które raczej nie jest rozwiązaniem pudełkowym i może to powoduje, że staramy się do klienta dopasować, a nie klient do nas dopasowuje się. Także myślę, że to jest jakby tu kluczowym tym elementem. Już nawet w naszych ulotkach mamy informacje o was. Mamy firmy, które gdzieś tam wdrażaliśmy waszą platformę, także myślę, że to jest ten element, gdzie możemy się pochwalić z waszą współpracą.
Shoper jest najbardziej dojrzałą platformą, która udostępnia masę narzędzi, integracji i przede wszystkim możliwości dla firm wdrożeniowych takich jak my, typu bardzo rozbudowane i dobrze opisane API, mechanizm App Store, webhooków, masę narzędzi, które umożliwiają najbardziej skomplikowane i customowe wdrożenia. Tak, nie bierzemy innych platform pod uwagę, wdrażamy sklepy tylko i wyłącznie na Shoperze i zawsze szukamy drogi wdrożenia danej funkcjonalności właśnie na Shoperze.